No siema, co tam? No siema, siema. Nie, nie mogę teraz gadać, wiesz, bo O L X-a nagrywam. A, ale to ty do mnie dzwonisz. A, a czekaj, gadasz przez głośnik? A ty? Ty, ja też. Jeżeli miałbym zrobić nieoficjalny ranking produktów technologicznych, po które najchętniej sięgacie latem, to wydaje mi się, że na podium zaraz obok pojazdów elektrycznych pojawiłby się głośnik bluetooth. I właśnie dlatego dzisiaj sobie o nich pogadamy. Spośród wszystkich dostępnych na świecie głośników bluetooth wybrałem cztery sztuki. Ja wiem, że możecie mieć skargi, panie, a dlaczego akurat ten, a nie ten? A ja to bym jeszcze jednego J B L-a dołożył. A może jakiegoś Philipsa? Już tłumaczę. Pewnego słonecznego dnia usiadłem do komputera, odpaliłem O L X-a i w wyszukiwarce wpisałem głośnik bluetooth. Następnie wybrałem kilka modeli i przewertowałem internet oraz komentarze na różnych stronach. Tak oto do zestawienia trafiły właśnie te cztery modele. Sony S R S X B dwadzieścia trzy, Creative Muvo Play, Xiaomi Mi Portable Bluetooth Speaker szesnaście watów i J B L Flip pięć. Bardziej niż porównanie potraktujcie ten odcinek jako zestawienie. Zacznijmy od tego, co chyba najbardziej istotne, a mianowicie cena. Nowy Sony kosztuje trzysta do trzystu dwudziestu złotych. Oczywiście oprócz nowego sprzętu możemy również zaopatrzyć się w używany, wtedy wyjdzie nam nieco taniej. Muvo Play to koszt rzędu stu dwudziestu złotych i połowa tej ceny w przypadku sprzętu używanego. Xiaomi, czyli model o najdłuższej nazwie z tego zestawienia, około sto pięćdziesiąt i J B L Flip pięć trzysta osiemdziesiąt i około dwieście pięćdziesiąt złotych damy za model używany. Szukając podobieństw cenowych mamy dwie sztuki powyżej trzystu oraz dwie poniżej dwustu. Skoro już przy tym, co łączy jesteśmy, wszystkie są odporne na wodę, spełniają normę I P X siedem, ochrona przed skutkami zanurzenia w wodzie do głębokości jednego metra przez trzydzieści minut. Idąc dalej za ciosem, bardzo podobny jest również czas pracy na jednym ładowaniu. W przypadku Creative jest to czas do dziesięciu godzin. Sony i J B L posłuchamy przez dwanaście. Xiaomi natomiast wytrzyma nam rekordowo trzynaście. Czy te czasy są rzeczywiste? Everybody, come on!
Just come on and live your life just like you're young again. No, don't you cry. Just get back up again.
Sprawdziłem i zrobiłem to za Was, żebyście Wy nie musieli. Jeżeli będziemy słuchać muzyki w cyklu tak zwanym mieszanym, czyli nie cały czas przez x godzin, to gwarantuję Wam, że każdy z nich wyciągnie ponad dziesięć godzin i taka informacja mi się wydaje, że jest wystarczająca. Pomiary tego, ile rzeczywiście pracują na jednym ładowaniu, są dość skomplikowane. Dla przykładu na kartoniku od Sony widnieje informacja o tym, że obiecane dwanaście godzin jesteśmy w stanie uzyskać słuchając na około połowie wartości poziomu głośności. Do tego Sony jest połączony przez Bluetooth oraz mamy wybrany tryb Extra Bass.
Z podobieństw to wszystkie obsługują Bluetooth w wersji pięć zero i naładujemy je za pomocą kabli U S B C. Przejdźmy do mocy. Xiaomi jako jedyny krzyczy głośno na kartonie: patrzcie na mnie, mam szesnaście watów mocy. Muvo Play, czyli ten, który jest dość w podobnej cenie, ma zaledwie dziesięć. J B L natomiast dwadzieścia, no i został Sony. I niestety ta informacja jest dość skryta i Sony posiada tylko osiem watów mocy. Czy to się przekłada na dźwięk?
Don't sleep, don't spill. I ain't got my fill. Uh, I want the beauty queen to make.
Test, jaki wykonam, będzie polegał na puszczeniu tego samego utworu na każdym głośniku po kolei, z tego samego źródła i tego samego fragmentu. Drugim telefonem natomiast zbadamy za pomocą aplikacji do pomiaru decybeli, ile każdy z nich generuje. Tak więc teraz, moi drodzy, musimy być cichutko, żeby nie zakłócać pomiaru. Także... No ale jeszcze musimy sprawdzić, jak one grają. No to przyszedł czas na wygląd. W sumie powinienem od tego zacząć, idąc po kolei, jednak zostawiłem sobie ten parametr na sam koniec, bo uważam, że wygląd to pojęcie bardzo względne i to, co piękne dla jednych, może być okropne dla innych. Jeżeli szukacie małego urządzenia, to z tego zestawienia na pewno wygrywa Creative. W innym przypadku wszystkie są dość podobne, więc zobaczcie sami.
I just wanna see the light.
Żeby jeszcze bardziej utrudnić Wam wybór, dodam, że każdy z nich posiada wersje kolorystyczne, także powodzenia, kochani, z wyborem. No i przyszedł czas na bajery. Pozwólcie, że zacznę od Xiaomi. Na kartonie jest informacja o tym, że możecie połączyć w parę dwa głośniki. Dzięki temu uzyskacie dźwięk stereo. Ok, fajna sprawa, na przykład podczas oglądania filmów. Ale poczekajcie, Sony ma tryb party, w którym możecie jednocześnie połączyć sto urządzeń i wszystkie będą grać w tym samym czasie ten sam kawałek. Jestem ciekaw, czy ktoś kiedyś miał przyjemność usłyszeć brzmienie ze stu głośników Sony. W takim przypadku to mamy już bardziej koncert niż spokojne słuchanie muzyki. Bezapelacyjnie w tej materii prowadzi Sony, ale odpowiedzmy sobie na pytanie, czy zdarzy się Wam taka sposobność, że będziecie mogli podłączyć jednocześnie sto głośników? No nie wydaje mi się. Dwa wystarczą. Mówiliśmy o podobieństwach, to teraz jeszcze zdanie o różnicach. Otóż w J B L Flip cztery zrezygnowano z mikrofonu. Wszystkie pozostałe w zestawieniu posiadają wbudowaną jednostkę, dzięki której będziemy mogli korzystać zarówno z połączeń, jak i komunikacji z naszym smartfonem. Halo?
Mm, Protokoły by trzeba przepisać, tylko zmienić y, numer i tego u Piotrka, Gruszczyńskiego z mamą.
A. Druga robota. I zanim się jeszcze z wami pożegnam, to moja mała rada. Kupując sobie głośniki przenośne, pomyślmy o tym najpierw, gdzie zamierzamy z nich korzystać, bo może nie każdy ma ochotę słuchać ścieżki dźwiękowej z Władcy Pierścieni na plaży w chałupach. Pamiętajcie, po pierwsze, nie szkodzić. No i jak, moi drodzy, werdykt zapadł? Zapraszam teraz do sekcji komentarzy i dajcie znać, który według Was jest godny uwagi. A do tego, jakie głośniki Bluetooth posiadacie, rozszerzymy nasze zestawienie o kolejne pozycje. Tymczasem ja uciekam. Dzięki za uwagę, do następnego.